To, jak będzie wyglądał Twój poród, tego się nie da przewidzieć. Nikt Ci tego nie powie z wyprzedzeniem. Natomiast możesz się zawsze przygotować. I moim przygotowaniem, naturalną praktyką, a nie tylko moją, ale też wielu, wielu kobiet z całego świata, się stała ziołowa nasiadówka. Woda, para, zioła, ciepło. Coś cudownego. I dzięki niej możesz się przygotowywać do porodu, swoje krocze, tkanki, mięśnie na miednicy. Możesz się łączyć ze swoim dzieckiem. A w czasie porodu ją wykorzystać, żeby właśnie ułatwić cały przebieg. I później w połogu dla regeneracji, dla doładowania energii, dla relaksacji. I kochana, ja jestem dulą. Jestem współzałożycielką Kobiety w Pełni i zajmuję się nasiadówkami już ponad pięć lat. Pozbierałam wiele doświadczeń i lubię je przekazywać, więc zapraszam Cię do takiej konsultacji, gdzie zanurzymy się głębiej w ten temat, jak siebie przygotować z nasiadówką do tych różnych etapów Twojego życia, Twojej transformacji, porodu i połogu. I dowiesz się wszystkiego, czego potrzebujesz właśnie, żeby tą naturalną praktykę stosować. Zapraszam Cię serdecznie.